Siódma9. Rozmowa poranka.
Rozmowa poranka i nasz pierwszy gość dzisiaj to Adrian Stankowski, Gazeta Polska, Telewizja Republika. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zapowiedziana na dzisiaj jest taka ogromna <laughs> konferencja prasowa premiera Donalda Tuska mówiąca o podsumowaniu roku rządów, ale także mówiąca o tym, co przed nami. Czy redaktor spodziewa się tutaj wielkiego wow, czy też wielkiego planu na Polskę? Bo między innymi takie plany gospodarcze ma dzisiaj ujawnić Donald Tusk.
Ja się przede wszystkim nie spodziewam, że to będzie konferencja prasowa, bo konferencja prasowa polega na tym, że się dopuszcza do niej, zaprasza wszystkie redakcje, a w szczególności redakcje największej telewizji informacyjnej w kraju, czyli Telewizji Republika. No a tutaj Donald Tusk od roku w zasadzie po prostu łamiąc prawo nie wpuszcza nas na konferencje prasowe, łamiąc prawo, łamiąc wyroki sądów, które w międzyczasie zapadły wyroki. To prawda, to na przykład w sprawie Ministerstwa Kultury, ale no to jest takie samo łamanie prawa, tłumienie krytyki prasowej, ale przyczyną tego jest po prostu strach przed pytaniami, bo proste, logiczne pytania okazują się zabójcze dla Donalda Tuska i dla tego rządu. Bez tych pytań Donald Tusk jest w stanie roztaczać różne tam wizje nieprawdziwe, nawijać, jak to mówi młodzież, makaron na uszy. I sądzę, że będzie kolejny pokaz picu, bo tutaj dane gospodarcze są szczególnie alarmujące. Donaldowi Tuskowi udało się wyhamować rozwój Polski. Polska aspirowała do pierwszej dwudziestki gospodarek na świecie. Była tam rzeczywiście rozpędzona ta nasza polska gospodarka. No i Donald Tusk zaciągnął taki ręczny
Wyhamowała to na pewno, ale no najważniejsze były rozliczenia.
hamulec i no właśnie, rozliczenia były najważniejsze, tylko że rozliczeniami się nikt nie naje, to po pierwsze, a po drugie z tej wielkiej opowieści o jakiejś tam konieczności właśnie wielkich rozliczeń, jakiejś, nie wiem, skorumpowanej republice przez Prawo i Sprawiedliwość, no po prostu już nic nie zostało po tym roku. To jest ogromna klęska tego rządu, który wpadł we własne sidła, tworząc taką propagandę. Bo to ja nie twierdzę, że w żadnym obozie politycznym nie znajdują się same anioły i tutaj zresztą sam proces rozliczeń poprzedników jest naturalny w demokracji i powinien być zawsze prowadzony, tylko że tutaj stworzono jakąś opowieść o czymś niesamowitym, co nastąpi, o jakiejś niesamowitej właśnie pajęczynie, a tutaj po roku mamy, przepraszam, zarzuty wobec Jarosława Kaczyńskiego, że jakiś obraźliwy wieniec tam szarpał. Kompletnie ośmieszają się te wszystkie, już się ośmieszyły te wszystkie komisje, stając się pośmiewiskiem, naprawdę. To, co się stało ze Zbigniewem Ziobrą, to jest pośmiewisko z tej komisji, ale niestety też z państwa polskiego rządzonego przez Donalda Tuska. No i ta najważniejsza obietnica Donalda Tuska z tych nawet 100 konkretów, tak, dotycząca tych właśnie rozliczeń, nie została dowieziona, bo po prostu co innego jest pisać artykuły nieprawdziwe i kłamliwe w dużej części, co innego jest nawet stawiać zarzuty prokuratorskie, ale zauważcie Państwo, że z tych wszystkich zarzutów no, po roku jest jakiś bieda akt oskarżenia dotyczący księdza Olszewskiego i tej całej pseudoafery. No, ja jestem bardzo ciekawy, co się stanie w tej sprawie, bo to akt oskarżenia oznacza, że dowody są w sądzie i można będzie o tych dowodach publicznie mówić, co tam jest w środku tej sprawy. No jak na razie wiemy, że w środku tej sprawy jest, jak to określił Rzecznik Praw Obywatelskich, niehumanitarne traktowanie zarówno księdza Olszewskiego, jak i dwóch pań urzędniczek. No, pan profesor Wiącek nie użył słowa tortury, za to dosyć uczciwie opisał fakty, które w tej sprawie, w tej sprawie, no my też wiemy z relacji pań urzędniczek i samego księdza i to jest przerażające, że można w XXI wieku tak traktować no kogokolwiek, już nie tylko księdza, ale kogokolwiek.
No tak, zwłaszcza, że tak, to tutaj Rzecznik Praw Obywatelskich stoi na straży no, każdego więźnia, każdego osadzonego w zakładzie karnym. Bardzo mocno pilnuje, przynajmniej powinien, od tego jest ten urząd, poszanowania godności danego człowieka, czy też stosowania właśnie wszelkich procedur. Natomiast no, tu warto podkreślić, minister sprawiedliwości pełnił tę funkcję. Wie o tym doskonale, że tak powinno być, prawda? Bo sam odpowiadał na te skargi, sam stawał w obronie wielu najgroźniejszych przestępców, na przykład jak w słynnej sprawie z kajdankami zespolonymi, które były nałożone na człowieka podejrzanego o okropne przestępstwa. Natomiast, drodzy Państwo, wracając jeszcze do tego, co się może wydarzyć, to znaczy co możemy usłyszeć od Donalda Tuska, to to jest bardzo ciekawe, ponieważ to spotkanie, w takim razie nie używajmy słowa konferencja prasowa, będzie odbywało się także z ministrem finansów, czyli Andrzejem Domańskim, czyli będzie musiał paść jakiś plan na przyszłość, rok przełomu, czyli ten rok właśnie z wyborami prezydenckimi, które zresztą obie strony traktują bardzo poważnie, z różnych przyczyn, jak wiemy. Natomiast obie strony, to znaczy strona rządząca i strona opozycyjna, traktują te wybory prezydenckie i ten czas bardzo poważnie. Tylko pytanie, w jaki sposób spróbują przekonać Polaków do tego, by to ich kandydat rzeczywiście wygrał te wybory. Jak patrzymy na tę kampanię prezydencką, to co już możemy o tym powiedzieć?
No, ten rok jest rzeczywiście przełomowy, bo przełomowa jest wielkość deficytu budżetowego. No, przepraszam, to jest razem z tym deficytem pozabudżetowym ukrytym w Banku Gospodarstwa Krajowego 400 miliardów złotych, nie milionów, miliardów złotych. To jest coś w ogóle,
Tak.
co się ekonomistom w głowie nie mieściło do tej pory, że można taką dziurę wielką w naszych finansach zrobić. Co gorsza, ta wysokość tego deficytu może ulec gwałtownemu powiększeniu, bo bardzo niepokojące są prognozy dotyczące ściągalności podatków. No nagle jakoś tak się stało, że przedsiębiorcy przestali VAT płacić. Nie wiadomo dlaczego. Tym bardziej, że no sam Donald Tusk się chwalił 3% wzrostem gospodarczym. No to jeżeli wzrasta gospodarka, no to powinny wzrastać również podatki, a ściągalność podatków maleje. Stąd ta dziura budżetowa. No pytanie, gdzie te wszystkie pieniądze się podziały. To jest zasadniczy, myślę, problem Donalda Tuska, bo no, potem rzeczywiście jak się dopuszcza do tego, że podatki nie wpływają, no to rzeczywiście zasadniczym staje się pytanie, Stwierdzenie, że pieniędzy nie ma, jak nie ma, no to nie ma, no to Salomon też nie naleje z pustego. I tutaj to jest zasadniczy problem Donalda Tuska. A on oczywiście jest mistrzem w rozmaitych sztuczkach erystycznych i manipulowaniu informacją i tego się spodziewam po tym takim jakimś obrządku podobnym, który ma przypominać konferencję prasową. Ja przypominam, że Władimir Putin też takie konferencje prasowe organizuje i z tego nic nie wynika. Ani jeśli chodzi o gospodarkę, ani w ogóle o kurs państwa rosyjskiego. To jest jakiś taki obrządek propagandowy. Oczywiście zobaczymy, co tam padnie, ale po sprawdzeniu danych ekonomicznych obawiam się, że nic nie padnie, bo z tych Donald Tusk jest politykiem, który uwielbia takie akcje, takie budowanie takich wsi patiomkinowskich, jak kastrowanie pedofilii, czy tam szukamy katarskiego inwestora. Po latach, po pewnym czasie widzimy, że zostaje z tego kompletne zero, kompletnie woda, jak się tę wodę propagandową odciśnie, to więcej nie ma nic z tych szumnych zapowiedzi, z tych samych obrządków propagandowych.
No właśnie, doświadczenie rzeczywiście powinno uczyć, ale jak będzie, zobaczymy <laughs> przy wynikach kolejnych wyborów. Serdecznie dziękuję za tę rozmowę, za ten komentarz o poranku i dobrego dnia życzymy Adrianowi Stankowskiemu.
Dzięki. Bardzo serdecznie wszystkim życzę pięknego dnia, bo słońce piękne wstaje, trochę mroźno, ale na pewno to będzie fajny dzień.
Czapkę trzeba założyć.
Siódma9. Rozmowa poranka.